Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak kilkoma niewielkimi detalami można odmienić całkowicie charakter stołu. Tak przyozdobiony stół będzie świetny na wszelkiego rodzaju okazje, w tym karnawał. Wystarczy, że będziecie mieć w domu kawałek materiału, ale może to być na przykład też cienki tiulowy szal. Ja wybrałam taki w kolorze śliwkowym. Rozkładam go niedbale na stole, na którym już leży biały, klasyczny obrus i na to ustawiam zastawę. Dodaję również pozostałe części zastawy, jak fantazyjną cukiernicę czy każdemu z gości filiżankę. Do tego wybrałam kolorowe szkło, zarówno szklanki, jak i kieliszki. A teraz czas na jeszcze kilka fajnych ozdób, na przykład taka gałązka brokatowa i kolorowy ptaszek. I w zasadzie te kilka detali całkowicie odmienia wygląd tego stołu. Stół wygląda już bardziej bajecznie i kolorowo. Po więcej inspiracji zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.